Papryka. Papryka. Ja lubię paprykę. Studio KGB Film zaprasza na odcinek pod tytułem Papryka a la Żeńka.
Gotowanie z pirożkowym. Faszerowane papryka. Co potrzebujemy? Pół kilo mięsa karczek, kiełbasa popularna, pomidory, marchewka, czosnek, cebula, fasolka szparagowa, mieszanka warzyw, kalafior i takie tam różne dodatki, ziemniak, papryka, pieczarki i przyprawy. Oriental. Na początku należy zmielić te wszystkie składniki.
Proszę spojrzeć. Najpierw bez zbytniego zadęcia kroimy nożem bardzo sympatyczne flaki i dorzucamy biały ser ricotta, makaron, listki szałwi i jedwabny szalik i skuter z dużą dozą renesansowych kobiet i goździki. I to wszystko trzeba wrzucić na bardzo średnio rozgrzaną patelnię. Nie przysmażyć, tylko dusić. Od 8 do 12 miesięcy, proszę się nie przerażać, robi się przeszło rok i wszystko wędruje na talerz. Gotowe do zjedzenia, następnie nawinąć zręcznie na widelec i mam. Dorzuca się mieloną wieprzowinę.
Nasza potrawa już jest gotowa.
Od 8 do 12 miesięcy, proszę się nie przerażać.
Voila. Papryka gotowa. Wszystko jest już na pięknym talerzu, na którym jest ziemniak i surowka.
Smacznego.
KGB Film życzy smacznego.
Przerażać, robi się przeszło rok i wszystko wędruje na talerz. Gotowe do zjedzenia, następnie nawinąć.